Sebastian Fałcz, to jest program Gość Dnia. Witam i zapraszam. Dzisiaj z nami bezpośrednio w studio pan poseł Krzysztof Gadowski, Koalicja Obywatelska. Dzień dobry, panie pośle.
Witam pana, witam państwa.
Chwila oddechu, panie pośle, w PGG. Przedstawiciele związków zawodowych porozumieli się z zarządem PGG w sprawie postulatów płacowych. Jak pan właśnie ocenia całą tą sytuację, to co w ogóle miało miejsce w ostatnich dniach, czy nawet tygodniach właśnie w PGG?
Wie pan, ja bym to zaczął oceniać od samego początku i ta zadyszka w Polskiej Grupie Górniczej jest od momentu, kiedy powstała. Piękne plany, piękne slajdy, to wszystko przeżywaliśmy. Prawo i Sprawiedliwość pokazywało, natomiast w życiu, w praktyce całkiem coś innego. Przecież cały czas budżet państwa, czyli podatnicy, mieszkańcy do tej spółki dopłacają. No, Prawo i Sprawiedliwość mówiło, że postawi na nogi, że będzie to projekt opłacalny ekonomicznie, a tu się okazuje, że kolejne miliardy są potrzebne, żeby kroplówkę dać. Ja się dziwię temu, że prezesi tak dużej spółki nazywają siebie menadżerami i oni mówią, że coś naprawiają. Nie, no oni są takimi sygnalistami wynajętymi przez PiS i czekają, ile tych milionów do ich kieszeni będzie spływać i czekają na to, ile miliardów minister, Skarb Państwa da na to, żeby ta spółka mogła finansować. Nie ma żadnego działania systemowego do naprawy tej spółki, do powiedzenia, to jest ekonomicznie nieopłacalne, musimy to w jakiś sposób likwidować, tak, odchodzić od tego, a to jest opłacalne, to musimy wzmocnić. I dzisiaj co się okazuje? No, w ubiegłym roku było 2 miliardy straty, tak? Dzisiaj słyszałem od ministra, że 15 miliardów złotych to są wymagalne zobowiązania spółki na dzień 15 grudnia. Mało z tego, spółka nawet nie jest w stanie przygotować do przekazania kopalni Pokój, części kopalni Pokój do spółki restrukturyzacji kopalń. Kiedy myśmy otrzymali ustawę we wrześniu. Przez tyle miesięcy zarząd tej spółki nie przygotował tych aktywów swoich do przekazania spółce restrukturyzacji kopalń. Pracownicy z tej spółki musieli przechodzić drogą okrężną przez Jastrzębską Spółkę Węglową do likwidacji. W sytuacji jakiej? No w sytuacji takiej, kiedy węgiel jest potrzebny, kiedy cena węgla w roku 2021 od początku wynosiła 66 dolarów i ona poszybowała w październiku już ponad 200 dolarów. No to jakie są lepsze perspektywy rozwoju tej spółki, jak nie zapotrzebowanie na węgiel i cena tego węgla, która w portach ala wynosi tyle i tyle. No to co można powiedzieć o tej spółce, o zarządzie tej spółki? Ja wcale nie dziwię się górnikom, że oni dzisiaj protestują, bo oni nie mają już zaufania ani do zarządu tej spółki, ani do rządu Prawa i Sprawiedliwości. Podpisali tam porozumienie, miały być konkretne zobowiązania z tego wypływać i co się dzieje? Rząd nic nie robi.
Tam była mowa, prawda, o wypłatach między innymi za pracę w weekendy, prawda?
Miał powstać...
Domagali się.
No tak, ale...
Górnicy powiedzieli, że nie domagają się wcale dużo, prawda, bo chodziło tylko o wypłaty za weekendy, więc...
No ale to jest śmieszne. No, praca za weekendy każdemu górnikowi się należy. I z tym chyba nikt nie powinien polemizować, bo jeśli ktoś idzie dodatkowo do pracy, ma dodatkowe zatrudnienie, godziny pracy i efektywnie pracuje, no to wynagrodzenie powinno funkcjonować. A myślę, że chodzi o coś innego. W umowie społecznej zapisano wskaźnik inflacji, wzrostu cen, wzrostu wynagrodzenia o 3,8%. No taka absurdalna cena, ale górnikom wciskano wtedy, rząd wciskał, że inflacja będzie w przyszłym roku wynosiła 3,3%. Jak się okazało, no to ona poszybowała w tym roku 2021 no ponad 8%. No i teraz jak te wynagrodzenia tych górników się ma do tej podwyżki inflacji, która nastąpiła, no i ta drożyzna. No, gdzie może najlepiej, najwięcej pieniędzy zarobić spółka, jeśli nie na rynku, której cena wzrosła, tak jak mówiłem, od 66 dolarów do ponad 200 dolarów, tak? Kiedy zbyt węgla jest potrzebny. Mało z tego, spójrzmy na to, że spółka <clears throat> Polska Grupa Górnicza w ubiegłym roku otrzymała jeszcze miliard złotych dofinansowania z Polskiego Funduszu Rozwoju. Wnioskowała o 1 750 000. Otrzymała tylko miliard, bo nie przedstawiła żadnych dokumentów związanych z poprawą swojej kondycji finansowej, z restrukturyzacją. I dzisiaj co? Dzisiaj mamy na stole kolejny projekt ustawy, bo on był procedowany w Sejmie, trafił do Senatu, Senat odrzucił ten projekt, gdzie Polska Grupa Górnicza ma dostać w tym roku 6 miliardów złotych. Wie pan na co? Myślę, że warto, żeby nasi słuchacze wiedzieli. 819 milionów złotych to są zobowiązania tej spółki wobec ZUS-u. Miliard złotych na to, żeby zawiesić, a później umorzyć właśnie ten kredyt, tą pożyczkę na miliard złotych, tak? Do tego dochodzi jeszcze co? Dofinansowanie do tak zwanej likwidacji, ograniczenia wydobycia w tym roku. Wie pan ile mamy, wie pan ile na ten cel środków ma być przeznaczonych? Ponad 5 miliardów złotych. A jakie jest ograniczenie tego wydobycia w tym roku? Spróbowałem sobie to zapisać. Panie redaktorze, żeby nikogo nie skłamać, 253 tysiące węgla, tak? 253 tysiące ton węgla z roku nastąpi ograniczenie tego wydobycia w roku 2002 w stosunku do 2001. A spółka chce 5 miliardów, ponad 5 miliardów złotych na ten cel, tak?
A co by było, jak faktycznie by się nie dogadali, prawda? Mówiono tutaj, że jeżeli do rozmów by nie doszło, od 17 stycznia byłyby blokady po prostu. Wysyłki węgla z kopalń PGG do elektrowni. Czy ta sytuacja mogłaby być już jeszcze bardziej katastrofalna wtedy?
No dzisiaj obserwujemy, to ostatnie miesiące pokazały na to, że brak zapasów węgla jest w elektrowniach i w elektrociepłowniach, między innymi w elektrownia Opole, tu obok w naszym mieście elektrownia Rybnik i elektrociepłownie nie mają węgla, bo spółki wydobywcze nie mogą tego węgla, nie wiem, wydobyć i dostarczyć, a z drugiej strony za 8 miesięcy, za 9 miesięcy roku 2021 ponad 9 milionów ton węgla przyszło z importu, z zagranicy. No to gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? Jaki jest plan funkcjonowania spółek węglowych w Polsce, który te firmy stawia na nogi, przygotowany przez PiS? Bo to pamiętamy jeszcze rok wcześniej, no to mieliśmy nadwyżki tego węgla. No to czy minister, czy Prawo i Sprawiedliwość planuje nad restrukturyzacją górnictwa węgla kamiennego? Jeszcze przypomnę, w październiku na likwidację dwóch kopalń. 2 miliardy, ponad 2 miliardy złotych na likwidację części kopalni, byłej kopalni Jasmorz, tak zwanej Jastrzębie 3 i kopalni Pokój. To były kolejne pieniądze, które przekazaliśmy, tak, na restrukturyzację. Jaki jest efekt? No efekt jest taki, to co mówiłem na początku, że spółka Polska Grupa Górnicza nie przekazała do spółki restrukturyzacji. Przekazała część pracowników, ale przez Jastrzębską, żeby pozbyć się obciążenia od początku roku.
Panie pośle, właśnie tutaj mówi pan o wielkim imporcie węgla również do nas, do kraju, jednak dalej podwyżki cen, prawda? Widzimy to wszędzie, w energii, w gazie, dosłownie we wszystkim. Ja w takim razie chciałem się zapytać o tą receptę, czy Koalicja Obywatelska ma jakąś właśnie receptę na to, że faktycznie inflacja szaleje, gaz idzie do góry, za prąd płacimy coraz więcej. Co możemy zrobić?
No wszechobecna drożyzna to te efekty funkcjonowania rządu Prawa i Sprawiedliwości przez lata. No bo jeśli popatrzymy dzisiaj <clears throat> na piekarza, na cukiernika, to im cena gazu poszybowała kilkaset procent, 700% ta cena podskoczyła. Myśmy robili konsultacje z tymi przedsiębiorcami, rozmawialiśmy z nimi. Przygotowaliśmy projekt ustawy, w którym domagaliśmy się obniżenia tej ceny. Uważaliśmy, że te podmioty, które od 1 października do końca roku 2021 Zawarły nowe umowy, gdzie ta cena poszybowała, tak? Powinni przystąpić do renegocjacji tych umów. Ta cena powinna być wyznaczona przez prezesa Urzędu Energetyki i przyjęta powinna być cena optymalna między okresem 1 stycznia a tym 31 sierpnia ubiegłego roku. Wtedy byłoby to zdroworozsądkowe. Wtedy mówilibyśmy o tym, że rzeczywiście szanujemy przedsiębiorców, mówimy o nowych miejscach pracy. Ja powiem panu szczerze, PiS zaproponował, bo my też w swojej ustawie zaproponowaliśmy te firmy, instytucje tak zwane wrażliwe, tak szkoły, żłobki, przedszkola, szpitale i przychodnie, ale PiS ograniczył te przychodnie, te ośrodki lecznictwa medycznego tylko do tych podmiotów, które korzystają z dotacji z budżetu państwa, tak, czyli czy z Narodowego Funduszu.
No DPS-y czy MOPS-y na pewno w to się nie wliczają, prawda?
No ale przecież,
Była sytuacja na przykład w Wodzisławiu Śląskim, gdzie już oficjalnie się powiedziało, że po prostu nie będzie ich na to stać, prawda? Bo te podwyżki będą horrendalne.
no tak, i kiedy ja nie mogę się dostać do szpitala, bo szpital jest kolejny oddział zabezpieczony pod COVID, nie mam, są kolejki do specjalistów, no to gdzie my szukamy tego wsparcia? W prywatnych jednostkach, które prowadzą prywatne osoby. Oczywiście my do tego dopłacamy. To czemu w takiej sytuacji my jako pacjenci musimy zapłacić więcej, skoro nie może skorzystać z tego jednostka, czyli podmiot leczniczy, który, że tak powiem, prowadzi tą gospodarkę swoją i leczy ludzi, tak? Rozwiązuje nasze codzienne problemy. To jakiś absurd. Domagaliśmy się również tego, żeby instytucje sportowe i rekreacyjne, te, które prowadzą samorządy i nie tylko mogły z tego skorzystać, ale nie. No nie było żadnego echa. Co się oczywiście okazało? Że pod wielką presją rządu, pod wielką naszą presją rząd jednak i minister Sasin znalazł jakieś rozwiązanie tymczasowe, że na miesiąc tym podmiotom ogranicza tą podwyżkę o 25%. Co to jest 25%?
W skali jednego miesiąca.
To jest 700% będą teraz mieli podwyżkę na 550 czy 530? No to taka jest skala tego rażenia. Tam, gdzie trzeba tym podmiotom podnieść, bo co im pozostaje? Albo ograniczyć wypłatę swoim pracownikom, wynagrodzenie, no ale tu mamy tą najniższą zablokowaną, więc możemy zwalniać pracowników albo całkowicie zlikwidować zakład pracy, albo podnosić ceny usług i produktów. O ile? O 500, o 700%? I co my w tej chwili wtedy napędzimy? No napędzimy inflację, no bo jak pojawi się cena produktów wyższa, tak, my skądś tam te pieniądze musimy wydobyć, no to cały czas ta inflacja się nam nakręca. I takie jest poparcie tego rządu.
I tutaj, panie pośle, właśnie rząd wyszedł z inicjatywą tak zwanej tarczy inflacyjnej. Tutaj jeszcze chciałem dodać tyle, że razem pan, panie pośle, wspólnie z posłem Budką pojawiliście się w ostatnim czasie w Jastrzębiu-Zdroju, prawda?
U jednego właśnie z piekarzy, który właśnie te podwyżki odczuł najbardziej, prawda? I tam Borys Budka powiedział i stwierdził jasno, że tarcza inflacyjna po prostu nie działa w takim wypadku.
No tarcza inflacyjna nie działa i do dzisiaj tego przedsiębiorcy nie ochroni, bo nawet jeśli rząd wprowadza jakieś ograniczenie VAT-u, większe czy mniejsze, tak? No to przecież ten przedsiębiorca może sobie codziennie sobie ten VAT oblicza. No tu chodzi o koszty, które poniesie, które rzeczywiście będą wpływać na cenę tego produktu i oczywiście na wynagrodzenie tych pracowników, bo przecież tam akurat w tym zakładzie, w którym byliśmy, to słyszeliśmy, że około 50 pracowników było zatrudnionych. No to tych 50 pracowników, licząc przynajmniej dwa, no to jest 50 rodzin, czyli ponad 100 osób jest utrzymywanych z tego zakładu, od tego są odprowadzane podatki, tak? No i jest produkt na rynku, tak? I jemu naprawdę temu przedsiębiorcy nie pozostawało nic, tylko albo ograniczyć zatrudnienie, albo w skrajnych przypadkach zamknąć ten zakład, no albo do minimum ograniczyć wynagrodzenie.
To tak na sam koniec, panie pośle, naszej rozmowy. Rząd planuje obniżenie podatku VAT na benzynę. Jednak tutaj bez zgody Unii Europejskiej chyba może być trudno w tej kwestii.
Znaczy, wie pan, ja też słyszę wielokrotnie dzisiaj od rządu, że no bez tej Unii tego nie zrobimy czy nie zrobimy. Unia już w ubiegłym roku wyraźnie wskazywała rządom, krajom członkowskim, że powinny podjąć specjalne działania związane z obniżeniem kosztów, czy to VAT-u, czy innych elementów swojego wpływu na ceny tych towarów i usług. I rząd nic nie zrobił. Tak samo jak dzisiaj mówimy o przedsiębiorcach, bo słyszę gdzieś tam z boku, że no Unia na to nie pozwala. No nie, my dziś jesteśmy, ja to nazwałem, na wojnie cenowej gazu, tak, w całej Unii Europejskiej. I co rząd zrobi? Rząd budzi się dopiero na początku nowego roku, zamiast pół roku temu budzić się, robić analizy, co w takiej sytuacji mamy zrobić, przedkładać Unii Europejskiej konkretne rozwiązania, tym bardziej, że Unia była przychylna, bo takie same warunki ma i dobijać się tego obniżenia. A rząd mówi co? No nie daje rady. No, miał dać radę, miała być dobra zmiana, a rząd w ogóle się w to nie angażuje. Nie widać serca, żeby się ktoś upominał, bił. Premier mówi o jakichś zobowiązaniach. Tak, zobowiązania to on podejmował. On podejmował do paktu ograniczenia emisji CO2 w 2030 roku do 55%. Przecież to jest świeży dokument, który w grudniu się pojawiał, w lipcu został zaklepany. Ja nie słyszałem, żeby premier jakieś szaty rozrywał tego tytułu. A dzisiaj słyszymy, to jak pan powiedział, o tych firmach energetycznych, że cena wzrośnie i wszyscy to w jakiś sposób próbują wrzucać na barki wzrostu wzrostu cen do emisji CO2. No tak nie można. No rząd jest po to, żeby rządzić i ten rząd, ktokolwiek by nie rządził, powinien podnosić, powinien chronić swoich obywateli. Niezależnie czy wzrasta cena prądu, czy wzrasta cena gazu, czy cena żywności. No jakie dzisiaj ma rząd uruchomił instrumenty związane z rozwojem, czy wzrostem, z obniżeniem inflacji? No nie słyszałem żadnych. A jakie instrumenty dzisiaj rząd wprowadza, żeby chronić Polaków przed pandemią? No dzisiaj od 7 lat rządzi rząd Prawa i Sprawiedliwości. I taki mamy dobrobyt? Taką mamy inflację? Taką szalejącą drożyznę? Takie szalejące te ceny paliw, gazu, energii elektrycznej? Tak widzimy, jak doprowadził, do czego doprowadził górnictwo?
I tutaj, panie pośle, jak możemy, to już zakończymy. Postawiamy kropkę. Dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był poseł Koalicji Obywatelskiej Krzysztof Gadowski.
Dziękuję Państwu serdecznie.